Siema, siema, witam w 14. odcinku serii o... Jak to się nazywa? Ja muszę to wywnioskować. To jest jeden blok, taki dziwny. Jeden blok, a. Witam w 14. odcinku serii o One Blocku. Siemano. Up in one, two. Where are you? A story of my life. Dobra, lecimy z koksem. Dobra, tutaj umarłem, nie? Więc trzeba coś z tym zrobić. Na początek idziemy po drewno. Ale fajne. Gdybym się to zrobił bez zatrzymania, to by to było świetnie. Snap it one, two, where are you? Story of my life. Siup. Siup. Nie. Dobra, coś nie działa. Jestem Flash, czytam z prędkością światła. Czego się nie zdarzyło? Nie, spadam sobie stąd. Ach, ale ładnie. Nekrolog, hasta la vista, czy hasta la vista, bo H w języku hiszpańskim jest nieme. Dobra. Dobra, dwa zrobiłem. Ale już fajnie wygląda. Porobię sobie teraz parkura. Dobra. Ja ten odcinek nazwę Czas na studia. Ponieważ ten, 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 albo stolarstwo w zanadrzu. Sprawdzę, czy jeszcze da się wyjść. To sobie zniszczymy.
O nie, gdzie to się da tutaj postawić? Nie, a szkoda. Dobra, nie, testujemy rzeczy stąd. Nie. Coś fajniejszego. Brzozowy stół. Kratę. Co to jest kratę? Nie wiem, ale postawię tutaj kratę. A to jest takie coś, wiem, to jest taka siatka. Postawię to tutaj i tutaj. Co tu jeszcze mamy? Wiązka patyków, strzecha? A. Chleb. Blinc? Co to jest blinc w ogóle? Dormat. O. To jest parkowata. Każdy wie co. Drabina to już znane jak świat. Stop one, two. Rynna. Dobra, to sprawdźmy co. Nie. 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 Czy to jest? Nie. Nie. Ja, ale to jest fajny seed. Czemu ja to nie słyszałem? To sobie walnę tutaj. Ej, tego to rzeczy co powinno być w normalnym Minecrafcie. A, to jest takie coś jak tamto. To działa mniej więcej tak. Jak to działa? To jest takie zwykłe? Nie wiem, co to robi. Co tu jeszcze mamy? Doormat. FD. Save. A, to jest ta doormata. Gdzie to sobie usunę? Cancel. Smacznego. Smacznego kajzerki w L D U.
Smacznego kajzerki w szafie. A nie zmieści mi się? Kajzerki w... Nie zmieści mi się. Albo nie, zrobię jeszcze jedno. One, two. Gdzie jest doormat? O, jest. Cymy a cznego kaj zerki w smacznego kajzerki w L D U W C E. Tymczasem ja, tworzący lodówkę. No, nie ma. No trudno. Dobra, to jeszcze wiem, co z tym zrobić. No nie wiem, co z tym zrobić, poddaję się. Szafka nocna, ale to jest fajne. Tu mam normalnie... Nie, tam robię i robić jakieś swoją bazę na swój dom. Nie, że zrobię sobie tutaj na drugim piętrze swoje łóżko i wszystkie inne rzeczy. Nie wiem, tutaj... Nie, no tutaj od końca. Dobra, słońce wschodzi, ale fajnie. Dobra, bum. To sobie zrobimy z tego. Bum, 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 bum. O kurde, tego nie przemyślałem, ale to trudno, coś się jakoś to załagodzi. O nie, jakoś skończyło mi się. Dobra, 3, żebym mógł sobie tak lekko skakać. No kurde, brakuje mi desek. No, akurat mam.
A może tak zrobię? No, szybciej. No Jezu, brakuje mi. Muszę pójść po drewno. No i przy okazji je przerobię, bo trochę słabo, trochę mam biedę. Prawie jeden stack. No i drugi stack to akurat będę miał. Dobra, 8 razy 8, dawaj. No nie, brakuje. Ach. Dobra, to wezmę. Ile tego mam? 244. Jakieś drzwi fajne by się przydały. Kajzerki w lodówce są? Są. No nie, nie mam drzwi. Jezu, te klasyczne drzwi. Dobra, na razie sobie zrobię takiego parkura do swojej chaty. Dobra, też jak chciałem. Dobra, perfekto. Już 17 minut odcinka. Teraz wychodzę. Muszę się jakoś dostać na górę. O, zaraz będziemy to upiększać wszystko. Dobra, idę po łóżko. Smacznego kajzerki w lodówce? Nie, lodówki. He. Dobra, to sobie wezmę. Dobra, ja sobie zrobię schody tam. Jak się robiło schody? Jakoś tak. No jakoś tak się robiło. Dobra, bum, bum, bum. 7 to tak akurat. To po 4 idzie. To mam pół staka.
Tak sobie wszystko skopiemy. Tam na górze zrobimy. Czemu to nie przychodzi do mnie? A przychodzi. Słuchajcie, tutaj jeśli tutaj jest to, to tu muszę mieć wejście. Dobra, bum. No nie, coś mi się nie zgadza. No coś mi się nie zgadza i to zdecydowanie. Dobra, trzeba to jakoś popracować nad tym. I zdecydowanie to naprawić. Dobra, brzozowe, mam tutaj brzozowe drewno. No, mało. Proponowałbym pójść skopać. Tak trochę. Dobra. Dobra, kopię, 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 kopię.